Byłoby dzisiaj nas, nie byłoby tego polskiego chleba, tych pięknych darów, które tak naprawdę takie szanowni Państwo dzięki Wam mamy.
Witam na dożynkach w Jedlińsku 7 września 2025 roku.
Ja z wielką wdzięcznością patrzę, to wiemy, praca na roli 7 dni w tygodniu, ale również hodowla, taka jaka tutaj na terenie naszej gminy jest, uprawy.
Patronat nad organizacją sprawuje wójt gminy Jedlińsk Kamil Dziewierz i Rada Gminy. Dożynki to święto plonów i rywalizacja sołectw.
To nie jest tak, że to sobie coś można zaplanować. To jest wielka, wielka praca, ciężka praca i ale tak jak sami mówicie i z wieloma rozmawiam, to też jest w pewien sposób pasja, ale też ciężko Wam porzucić to, co robicie, dziadkowie.
Panuje tu świetna atmosfera, doskonała muzyka tradycyjna. Uczestnicy ubrani w regionalne stroje. Zobaczmy, jak świętuje Jedlińsk. Tak Jedlińsk dzisiaj świętuje dożynki. Dużo ludzi, naprawdę. Pogoda dopisała. Tu jeden parking, naprawdę bardzo duże dożynki. Dobrze zorganizowane. Dzieci ze skakacza mogą skorzystać tutaj.
Nad rzekę. Jakie atrakcje czekają na uczestników? Można wziąć udział trasy obejmującej jeden z najładniejszych odcinków Radomki między Piasecznem a Lisowem. Ufundowało nagrody. 200 zł za pierwsze miejsce, 150 za drugie i za trzecie stówka. Można również po prostu pobawić się na deskach SUP na rzece, więc jeśli ktoś ma ochotę, to trzeba się kierować po
Dziewczyny, ale macie tam faktycznie kapustę. A nie jeszcze! Zapraszamy! Ale będzie pyszna, ale będzie pyszna. Już soki puściła tam, a na bosaka, a jak?
A oczywiście.
A pierogi spróbować.
Ja ładna.
I to uwiodło cię. A tyś myślał, że ja ładna, a to uwiodło cię.
Ja zawsze podkreślam, że wy, drodzy rolnicy, towarzystwo ogrodnicy, jesteście przedsiębiorcami.
Stowarzyszenie na rzecz Marcina, zbiórka. Mamy tutaj smalec swojski, ciasto, ciasteczko.
Naprawdę ten sprzęt, który macie, jak zarządzacie na co dzień, to jest naprawdę próba
Słodkości dla dzieci i biżuterię tam kolejne stoisko dla dzieci.
Przez dzieci, to wszystko dzieci wykonały, tak?
wyrzeczenia. I szanowni Państwo, ciągnik, maszyna wszystkiego nie zrobi.
Zapraszamy co roku, są dożynki, zapraszamy co roku do Jedlińska.
Gdyby tego tak naprawdę to dzisiaj z Wami jeszcze tutaj podkreślić wielką wdzięczność Wam wyrazić za to.
Ale można te koszulki właśnie tutaj. Pani też chce być na filmie YouTube, czy nie bardzo? Słuchajcie, walczymy tutaj, ale na rzecz, zbiórka jest na rzecz, mówię, Stasia.
Moi drodzy, zrobiłem to bo dużo
Staś walczy z MD, zbióreczka.
Leona
można by było mówić
A, Leona.
Słomkę, chorego na dystrofię mięśniową.
o waszej pracy, o tym, co robicie. To
Tu filmujemy sołectwo Jedlińsk, mamy tu pasztecik dobry, smalec dobry, bardzo dobre jedzenie, kiełbasa, nie wesele, smalec, proszę bardzo, wiejski i jedlińskie raczki. Panie są ubrane w regionalne stroje, można panie czy nie można? Można, panie w regionalne stroje chrząknają się. Tak, dobrze, dobrze, na gorąco też można coś zjeść. To jest sołectwo właśnie Jedlińsk. Ładnie wszystko panie przygotowały. O, to jest ładny wianeczek na głowę taki, naprawdę. I kiełbaska jest naprawdę, ślinka leci. <laughs> Do jedzenia, wszystko jest, nic nie brakuje. I żołądkowa to też jest, można zjeść.
Wynalazki też.
Też wszystko mamy. Będziemy sołectwo Jedlińsk. Sołectwo z Jedlińska to wszystko przygotowało, co filmowałem. Koło gospodyń wiejskich Wierzchowiny, co tutaj gospodynie przygotowały, proszę bardzo, ciasto wszelkiego rodzaju, co mamy, tak, co jest taką domeną tutaj?
Same pyszne rzeczy.
Same proszę, ja wiem, że
Bardzo fajne sójki, bardzo rzadko spotykane.
tak.
A, to jest chlebek, to są te sójki.
No.
Sójki są to pierożki drożdżowe z kapustą i grzybami.
Tak. Warto spróbować, ja spróbuję później.
Tak.
Teraz pani nagle, jak pani są pięknie ubrane, to się można obejrzeć jutro. Regionalne stroje, tak jak mówiłem, są, panuje świetna atmosfera. Dzień dobry. Panowie też są ubrani odświętnie. To jest koło gospodyń wiejskich Wierzchowiny. Także tutaj tak to wszystko się prezentuje.
Dziś jest wyjątkowy dzień, bawimy się w Jedlińsku.
Tak jest, bawimy się w Jedlińsku co roku 7 września, tak? W zeszłym roku pierwszego było.
Ta data jest.
Startujemy. Panie z Wierzchowin zaśpiewają swoją regionalną muzykę.
Wierzchowiny, wierzchowiny, tu dziewczyny jak maliny. Droga panie, panie miły, wieniec ten uwiły.
Piękny. No proszę bardzo, przepraszam, sorry. Sorry, przepraszam, panowie, panie jadą dalej, no. Tylko tyle, tylko taki wstęp, mamy sołectwo Płasków. Zobaczymy, co oni prezentują. Proszę bardzo, panie są w regionalnych strojach. Też wianuszki bardzo ponętnie ubranie. Proszę bardzo. Tu mamy tak. Co jest tutaj? Przepraszam. Chwilkę, to sołectwo właśnie Płasków tutaj, co ma do zaoferowania. Bardzo pyszne ciasta, ogóreczki, smalec.
Nie płacisz, wiesz.
Może pani coś zaśpiewać, bardzo fajnie pani śpiewa. Śpiewamy, dajemy czadu.
To było tak na spontanie dla żartów.
Dla zbytków, nie?
To nie było do mediów.
<laughs> Ja rozumiem. Teraz będzie, teraz będzie. Na YouTube.
Są nowe zawady. Panie są też w regionalnych strojach, bardzo pięknie ubrane. Proszę bardzo, bluzeczki, tak wyglądają. Tu mamy ciasto, smalec wiejski, pierożki, to są wszystko sołectwa, domowe roboty. Zapraszamy tu do Jedlińska na dożynki. Warto przyjechać. Rojane ładnie. Sołectwo Jedlanka, każde sołectwo coś prezentuje. Domowe wyroby. Tu mamy sołectwo Piastów. Piastów to proszę zobaczyć, co przygotował, pyszności same.
Tak, tak, ale nawet i raka mamy.
I są karpiki, jeszcze mogę te dziewczyny z karpikami sprzedawały. Tak.
A co? No proszę bardzo.
<laughs> Spróbuję później, na pewno. Smalec wiejski, sołectwo Piastów.
I piastowianki.
I piastowianki tutaj, tak?
To będzie trochę, tak, ale trochę będzie tam dalej widać całe jeszcze bardziej.
Tak. Dobrze, to piastowianki, nie przeszkadzają panie. Koło Gospodyń Wiejskich, piastowianki zapraszam też na karpika i mamy też tu raki. Jakby ktoś chciał spróbować, <laughs> zapraszamy na dożynki do Jedlińska.
No. No i tu mamy tak, no mówię, mamy i rybaka nam nałowił trochę tych karpi, ale biedny tak się zmordował, bo takie gorąco i musi teraz odpocząć, no i nie wiem, budzimy go trochę, ale to jeszcze damy radę.
No, może pani powiedzieć siebie, no. Odpoczywkę robi, nie? Proszę bardzo, to są stroje regionalne, tak?
Tak, to jesteśmy my, piastowianki.
Piastowianki, koło Piastowianki. Proszę bardzo, co przygotowały, naprawdę zapraszamy tutaj do Jedlińska.
Zapraszamy i na świeżego, smażonego karpia.
Dzięki. Tu mamy sołectwo Górna Wola. Zobaczymy, co tutaj, proszę bardzo, jak mówiłem. Panie z sołectwa Górnej Woli są ubrane też swoje tradycyjne stroje, serwują nam pyszne jedzenie. Zapraszamy tutaj. Wszystko na gorąco można zjeść. Proszę bardzo. I smalec wiejski, i rolada, i kiełbaska jest wiejska. Naprawdę tutaj nikt głodny na pewno z Jedlińska nie wyjedzie. Panie tak serwują, że zapraszamy. <laughs> Na pewno tutaj postaram się przyjść, tylko na razie muszę zrobić, co mam zrobić. Proszę bardzo. I na słodko można tak samo. Też wszystko jest. I piękne kobiety mamy w pięknych, regionalnych strojach. I słodziutkie. Ogóreczek.
I kiełbaska jeszcze bym zapomniał, pani nic nie mówicie. Kabanosy są.
Mamy producentów wędlin lokalnych w Górnej Woli.
O, proszę bardzo, może coś pani powie.
To jest szefowa.
Tak? Proszę powiedzieć od siebie.
Szefowa. Szefowa. Bo nie było.
I mamy boczek, który ja lubię, najlepiej boczek lubię, kiełbaskę próbuję, proszę bardzo.
A co tam jest? A, pączuszki.
I zapraszamy do Jedlińska na każde dożynki, co roku są dożynki.
Korzystamy.
Tylko dziś tu mamy sołectwo Wola Gutowska, zobaczymy, co tu mają do zaoferowania. Bardzo dobre dożynki, 2005 rok, piękny chlebek, dobry smalec mamy. Zapraszamy zawsze tu do Jedlińska co roku, naprawdę jest to zjeść, nikt głodny nie wyjedzie, jak ja mówię. Bardzo pyszności naprawdę jedzenie. Jedzenie jest full, naprawdę. Idź na słodko i makowo-serowy, który ja bardzo lubię, najlepiej lubię makowo-serowe. Bardzo dobre ciasto. Jak mówię, zapraszamy co roku na dożynki, na Święto Plonów. To jest koło gospodyń wiejskich ze Wsoli. Zobaczymy, co tu oferują. Proszę bardzo, i smalec, i racuchy mamy i na gorąco, i ciasto dobre. Panowie jestem, proszę bardzo, koło gospodyń Wsola. Jednakowo są ubrane i panie, i panowie, co prawda fartuszki mają, ale wszystko koszelki na jednakowo, także regionalne stroje. I zapraszamy co roku na dożynki. Ale w tym to koło gospodyń wiejskich, Centrum Zgoda z Bierwieckiej Woli. Zobaczymy, co te panie przygotowały, bardzo pięknie. Bierwiecka Wola, nie? Wola, a ja powiedziałem... A, no już wiem, o co chodzi. Dobra, co pani przygotowała? Tak cieniutko widzę dzisiaj.
No nie, no to mamy, tu mamy, tak, wino, zupka mamy.
Tylko ogóreczki, tak cieniutko pierożki, bigos, winogron, tak tylko poszczególne. I mamy też na słodko, nie? Bierwieckiej Wole. Mogę panie, proszę takie regionalne stroje, ma Bierwiecka Wola. Tak, proszę bardzo. Zapraszamy do panie. Ja mówię, każde sołectwo jest w oddzielnych, ma swoje stroje i prezentuje, mówię, tu do zjedzenia. Także zapraszamy do Jedlińska co roku, proszę bardzo. Centrum Zgoda, Bierwiecka Wola. Bardzo pięknie są przybrane. Jest sołectwo Szlachcianki, Kwatka Szlachecka. Proszę bardzo, jak pięknie są się ubrane. I to proszę bardzo, jak pięknie przybrane są łosie. Sołectwo Szlachcianki, Kwatka Szlachcianeczki, typowo szlachcianeczki, proszę bardzo. Bardzo pięknie w swoich strojach, to są regionalne wasze stroje, tak? Panowie też, dziękuję za wsparcie panów tutaj, panowie wspierają. Zapraszamy co roku na dożynki do Jedlińska, tak? A co mamy takiego pysznego tutaj, smalec tylko, czy jest coś więcej, ogórki? Nie. Na słodko, tak?
Tak.
Ciasto, kociołek,
Kociołek.
Kociołek, tak? Oj, sorry.
Zapraszamy, szlacheckie dania, same szlacheckie.
O. Co to jest gulasz taki?
To jest taki
Gulasz.
kociołek szlachcica, warzywa, mięsko, same pyszności.
Spróbujemy na pewno później, tylko skończymy pracę.
Zapraszamy, zapraszamy.
Panowie też ze szlachcice, tak?
jest
Szlachcice i szlachcianki zaprezentowały.
Śledzik niżej.
I śledzika, zakąseczka też mam. Dobrze, że przypominacie, moje panie. I ogóreczek na zakąskę i smalec.
smalec, wszystko.
I mamy też bimberek chyba tutaj, jakby coś chciał.
Soczek z gumi jagód, soczek z gumi jagód.
Soczek, soczek, o właśnie, właśnie. Jeszcze raz, dziękuję pięknie paniom.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dobrego, miłego popołudnia, pozdrawiamy. Pozdrawiamy Jedlińsk wszystkich i zapraszamy co roku.
Tak jest. Co roku zapraszamy.
Co roku do Jedlińska. Warto przyjechać, naprawdę.
Tak, bardzo warto.
I dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. I zapraszam do Jedlińska co roku na dożynki, na Święto Plonów. Jest to turniej sołectw. Jest świetna zabawa, dobra atmosfera, rywalizacja. Kobiety są wszystkie i mężczyźni też pobierane w regionalne stroje. Warto to zobaczyć. I zapraszamy do Jedlińska w przyszłym roku.